Porucznik Franciszek Maurer.
Czasy się zmieniają, ale pan zawsze jest w komisjach. Żonę mam. Zostawiła mnie.
Dlaczego odeszła?
Normalnie, bo to zła kobieta była. Dlaczego? W imię zasad, skurwysynu. Jeszcze tu kurwa wrócimy!
Franc?
Co ty tu robisz?
Polujesz jeszcze. Tak. Na wilka.
Jehowa?
One to w parach mieszanych chodzą. Napijmy się. Za żywych i martwych. Zawsze wiernych.
Komu?
Zasadom.
A pan ma żonę?
Nie, a co?
Pan tak te dziwki ogląda, a tyle dookoła fajnych dziewczyn.
Gdzie jest ten milion, który został przy Sawczuku?
Dlaczego mnie o to pytasz?
Bo są tacy, którzy mnie pytają.
Czego oni chcą?
Sprawiedliwości.
Oni wszyscy będą martwi.
Weź mi nie strasz, Franc. Jestem prezesem działkowców.
A coś mi się wydaje, że lepiej dla mnie, jak się będę trzymać z dala.
Od czego?
Od ciebie.
Skurwysyny pożałują, że się w ogóle urodzili.
A pan nie powinien być w więzieniu?
Byłem.